Obiecałam Wam, że pokażę Wam, jak się robi ser po babcinemu. Ser, który się robi tak z cztery pięć dni, w zależności od temperatury. Mam tu nastawione mleko, mam następne dwa litry mleka nastawione i to już jest nastawione na ser, który będziemy dłużej robić. Taki ser stawiam sobie na piecu, w piecu nam się pali, tu mam, tu jest gorąco, tu mam taką temperaturę, że mogę dotknąć i zostawiam różnie kwaśne mleko. Mi się zrobi już po czterech dniach, po dwóch, zależy od temperatury w pomieszczeniu. No i co? Do zobaczenia za kilka dni, jak już nam się zrobi kwaśne mleko. Witamy trzy dni później. Zobaczcie, jak się serwatka oddzieliła już. Nie wiem, czy dobrze widać. A patrzcie, to wszystko, co tu jest na wierzchu, to jest śmietana. Jeżeli ją, o, nie wiem, czy dobrze będzie na filmie widać. Ja jej nie zbieram, bo chcę, żeby ser był bardziej tłusty. I tu jest nasze kwaśne mleko, a to jest śmietana kwaśna. I z tej śmietany możecie zrobić sobie albo masło, albo zostawić do zupy, do sosu. Jest bardzo dobra. I teraz jak już coś takiego mamy, stawiamy. Możecie postawić na piecu, możecie postawić na gazie. Ja Wam pokazuję na gazie, na małym stawiam. I jak sprawdzam. Możecie sprawdzać termometrem, żeby temperatura, jeżeli chodzi o, jak ja robię ser, nie przekroczyła czterdziestu stopni. I ja sprawdzam zawsze palcem. To jest mój termometr. Nasze ciało ma trzydzieści sześć stopni, trzydzieści sześć i sześć, więc jeżeli wsadzę palca, jak mi się troszeczkę podgrzeje i nie będzie mnie parzyć, wtedy jest dobra temperatura. I tak trzymam. Mówią, że godzinę, żeby tak robić. Ja trzymam z pół godziny, dlatego że ja później wyłączam i zostawiam to w takiej gorącej wodzie do przystygnięcia, więc on jeszcze będzie w tej ciepłej wodzie cały czas się robił nam serek. No i co? Czekamy teraz, aż nam się zagotuje. I jeszcze Wam powiem, że jak stawiamy na gazie, na ogniu, dobrze jest pokroić ser. No i ja już tu wcześniej to zrobiłam, żeby o, ta serwatka między nim wszędzie doszła, żeby on się, mieszamy w ogóle często, żeby on się równomiernie cały nagrzewał, bo od spodu na gazie będzie gorący i się suchy nam zrobi strasznie, a z wierzchu będzie jeszcze zimny, więc go mieszamy. No i oczywiście palcem sprawdzam, jest temperatura, jest jeszcze chłodny, jest pyszny, kwaśny, ten na szybko robiony. Jeżeli go nie posolicie albo nie posłodzicie, on jest bez smaku. Natomiast ten, on stał cztery dni i on się zrobił nam kwaskowy. Nie trzeba do niego ani soli, ani miodu, nic. On jest po prostu sam w sobie pyszny. Mamy już podgrzany serek. Zobaczcie, jaki piękny. Teraz będziemy go przecedzać. Tu pół godziny grzałam mleko, to znaczy kwaśne mleko. Grzałam, ale tu miałam dwa litry mleka. Jak mam dwadzieścia litrów mleka, oczywiście, że ten czas mi się od razu wydłuży. No i przelewamy. Nie będę się bawić.
To wszystko, co nam leci, to jest pyszna serwatka, żywe kultury bakterii, które są tylko podgrzane, nie są gotowane, więc one nam super będą w jelitach działać. Szkoda, że nie czujecie, jaki to jest zapach piękny takiego sera. Ubijamy wszystko rączką, dla siebie to robimy. Jak będziecie robili dla sąsiada, to weźcie jakąś łopatkę, żeby wam nie powiedział, że paluchami macacie jego ser. I tak jak w poprzednim serze, tym szybkim, co wam pokazywałam, ja tu sobie przełożę. I dajemy słoik z wodą, żeby nam obciekło. Taka ilość sera z dwóch litrów to ja y, słoik daję na pół godziny i to wystarczy. Jeżeli tego sera mamy, tak jakbym tu miała z trzy kilo, no to zostawiam już na dwie godziny, na trzy godziny, bo to będzie dłużej obciekać nam. I pół godzinki i będzie pyszny serek. A tu jest pyszna serwatka. Jak po jedzeniu chce wam się pić, to taką serwatkę pijecie, dokwaszacie żołądek, żywe kultury bakterii i już wam się pić nie chce.
Jako kosmetyk też jest świetny.
Tak, jako kosmetyk świetny nakładać na twarz. Bardzo dobrze robi, zresztą widać po mnie.
Do kąpieli. Do kąpieli można wlać.
Tak.
Na oparzenia słoneczne.
Mm.
No.
No, tak.
No.
Uwaga! Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak przetrwałbyś poważny kryzys, ta książka jest odpowiedzią. Biblia Preppersa to skondensowana wiedza całego świata zawarta w jednym tomie. Wszystko, co musisz wiedzieć, by chronić siebie i rodzinę, jest w środku. Nie pusta teoria, lecz gotowe instrukcje. To twój plan awaryjny w twardej oprawie. Sprawdź go w mister Preppers.